Cześć wszystkim, dzisiaj na temat Roberta Lewandowskiego ogłoszono najlepsze wolne transfery. Robert Lewandowski znalazł się na czele tego rankingu. No właśnie, dzisiaj na temat wolnych transferów i tego, że Robert Lewandowski był najbardziej opłacalnym wolnym transferem. Mówi się nieoficjalnie, że Robert Lewandowski za podpisanie, tak naprawdę za przejście do Bayernu Monachium skasował za sam podpis piętnaście milionów euro, ale są to informacje nieoficjalne, tak? W tamtym czasie, kiedy przechodził praktycznie z tutaj Borussii do Bayernu, kosztował według Transfermarkt pięćdziesiąt milionów euro i tyle praktycznie Bayern zaoszczędził, jak Robert Lewandowski przyszedł, tak, do tego klubu. Ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Kto tak naprawdę w tym zestawieniu znajduje się w pierwszej piątce, pierwszej dziesiątce, o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, ogłoszono tak naprawdę najlepsze wolne transfery, tak? I tutaj Robert Lewandowski znalazł się na czele tego rankingu. Jak wiadomo, Robert Lewandowski przyszedł tutaj z Borussii Dortmund do Bayernu Monachium. No i to było bardzo opłacalne tak naprawdę dla Bayernu Monachium, patrząc też z perspektywy czasu, tak, i to, że wtedy kosztował praktycznie pięćdziesiąt milionów euro. Tak jak mówiłem na samym wstępie, tak, podobno za sam podpis Robert Lewandowski skasował piętnaście milionów euro, natomiast jest to tajemnica Poliszynela. Pewnie tutaj tą informację wie Cezary Kucharski, tak, który wtedy negocjował właśnie warunki przejścia, był agentem Roberta Lewandowskiego, menadżerem. No i sam Robert Lewandowski, tak. Natomiast jeśli chodzi o to zestawienie, tak, najlepsze praktycznie wolne transfery, no to było ich praktycznie sporo. Ja może przedstawię tutaj pierwszą dziesiątkę. Miejsce pierwsze to jest Robert Lewandowski, właśnie przejście z Borussii do Bayernu. Miejsce drugie to jest Leon Goretzka, przejście z Schalke zero cztery do Bayernu Monachium. No, muszę powiedzieć, że po części, tak, patrząc na grę Goretzki, może po części, tak, tam są jeszcze duże rezerwy, jeśli chodzi o mental, psychikę. Potem mamy Stefan de Vrij, przejście z Lazio Rzymu do Inter Mediolan. Następnie miejsce piąte Michel, Michael Ballack, tak, przejście z Bayernu Monachium do Chelsea, tak. To była bardzo dobry tak naprawdę transfer. Tutaj jeszcze powiem o takich znanych tak naprawdę zawodnikach, e, który mogą praktycznie większość kibiców kojarzyć. Adrien Rabiot, przejście z P S G do Juventusu Turyn, tak, a to było praktycznie niedawno, praktycznie to przejście miało miejsce. Emre Can, przejście z Liverpoolu do Juventusu Turyn, e, tak, to też e, transfer, który miał miejsce stosunkowo, stosunkowo niedawno. Zresztą Juventus Turyn jakby jest mistrzem, jeśli chodzi o pozyskiwanie piłkarzy, za, e, gdzie kończą się praktycznie kontrakty, gdzie nie muszą zapłacić za jakieś kosmiczne pieniądze tym zawodnikom. Mi się wydaje, że jeśli chodzi o zawodników, tutaj jednak działa pewna chytrość, pazerność, tak? A więc przejście do innego klubu, jak jest wolny kontrakt, praktycznie ten zawodnik już jest dawno dogadany. Jeśli chodzi o przejście do innego klubu, przychodzi na zasadzie wolnego transferu, kończy mu się kontrakt, ale też ma większą pensję.
I dlatego tak to się pewnie dzieje. W przypadku Roberta Lewandowskiego była zupełnie inna sytuacja, ponieważ on już był dogadany praktycznie z Bayernem Monachium. Na tamten czas Bayern Monachium był najlepszą drużyną, tak? No, do dziś jest jakby najlepszą drużyną w Bundeslidze, ale była duża przewaga też. Przecież pamiętajmy, że Bayern Monachium sięgnął po Ligę Mistrzów, zdobył Ligę Mistrzów w dwa tysiące trzynastym roku. Natomiast przede wszystkim tam była umowa dżentelmeńska, tak? A więc oni się dogadali, byli posłowie, że praktycznie z Borussii przejdzie do Bayernu Monachium, chociaż Borussia Dortmund tak naprawdę chciała zatrzymać Polaka, proponowano mu większe pieniądze, natomiast na to się praktycznie Robert Lewandowski nie zgodził, tak? Następnie Samuel Eto'o, przejście z Anży Machaczkała do Chelsea, tak? Tutaj właśnie ten transfer. Następnie to było miejsce dziesiąte, Luis Figo, miejsce czternaste, Real Madryt, przejście do Interu Mediolan. To miało miejsce w dwa tysiące szóstym roku, natomiast Luis Figo ostatecznie zakończył swoją karierę w Interze Mediolan w dwa tysiące dziewiątym roku. Także tak to właśnie wyglądało. Jeśli chodzi o kolejnych zawodników, to na przykład Keisuke Honda, miejsce siedemnaste, przejście z C S K A Moskwa do A C Milanu. Tak wygląda właśnie ten transfer. Czy na przykład Mario Balotelli na miejscu dwudziestym, przejście z Nice do Olympique Marsylia, tak? Też mamy Mario Balotelli, przejście z Olympique Marsylia do Brescia Calcio, miejsce dwudzieste drugie, chociaż ja na, tak naprawdę Mario Balotelli absolutnie w ogóle nie cenię, tak? Jeśli chodzi o umiejętności piłkarskie, tego też to, co, co robi praktycznie poza boiskiem, to jest po prostu jedna wielka tragedia, można powiedzieć. E, tak, zresztą on się nie sprawdził już w kolejnych klubach, gdzieś tam trenerzy dawali mu szansę, on według mnie kompletnie nie wykorzystał swojego potencjału, umiejętności, e, też psychiki, mentalu, tak jakim e, dysponuje, mógłby zdecydowanie więcej osiągnąć. No szkoda, tak, bo ta kariera jest krótka, życie tylko ma się jedno, kariera piłkarska, nie można do niej już praktycznie wrócić. No pamiętajmy wszystko, tak, wszyscy te jego wybryki Balotelliego, gdzie tam wiózł, odpalił petardy czy fajerwerki w hotelu, chyba w łazience, wiózł pieniądze, tak, chyba tam setki tysięcy euro na siedzeniu pasażera Ferrari, miał otwarte okno w samochodzie, no to po prostu różne takie dziwne rzeczy robił po prostu Balotelli. Fajny, bo na pewno media o nim pisały, natomiast w sensie piłkarskim to niewiele osiągnął. Znaczy bardzo dużo, tak, no ja nie porównuję siebie, ale mógł zdecydowanie więcej na ten potencjał, który ma. I na przykład miejsce trzydzieste to jest Ruud van Nistelrooy, przejście z Hamburgera S V do Realu Madryt, tak? To też był spektakularny tak naprawdę transfer, transfer, no wiecie, przejście praktycznie do Realu Madryt na zasadzie wolnego transferu. No to też mogło dotyczyć tak naprawdę Roberta Lewandowskiego, bo Robert Lewandowski było zainteresowanie w tamtym czasie, kiedy przychodził praktycznie do Bayernu Monachium. No ale tak mówię, no to już Robert Lewandowski był posłowie praktycznie z Bayernem Monachium, umówili się, że właśnie przejdzie po zakończeniu tego transferu. No tam jeszcze były takie, takie były, tak w paparazzi praktycznie złapali, złapali Roberta Lewandowskiego, jak on szedł do samochodu, tak, w parkingu podziemnym jeszcze miał szalik, czapkę z daszkiem, szalik, po prostu okulary przeciwsłoneczne I tam wiesz, żeby się nie zdradzać tak naprawdę, że był na tych rozmowach z Bayernem Monachium, ale wiadomo, że praktycznie przyszedł. Także tak to wygląda, jeśli chodzi o to zestawienie. Na przykład Joe Cole, przejście z Chelsea do Liverpoolu, miejsce dwunaste, tak? Miejsce dwunaste, natomiast najbardziej tutaj to jest opłacalny Robert Lewandowski i z Borussii Dortmund do Bayernu Monachium, tak? Takie zestawienie właśnie powstało, e, jeśli chodzi o trzydziestu zawodników, tak, którzy, e, którzy po prostu najlepszym, e, praktycznie trzydziestu najlepszych e, wolnych transferów. To, to zestawienie przygotowane tutaj przez dziennikarzy, tak? To zostało zestawienie przygotowane przez dziennikarzy portalu sport jeden kropka d e, tak? I tak właśnie to wygląda. Muszę powiedzieć, że jeśli chodzi o Leona Goretzkę, poniekąd tak, tak. Na przykład według mnie takie dwa słabe punkty z punktu widzenia psychologicznego, gdzie rzeczywiście psycholog mógł popracować nad tymi zawodnikami, to jest Javi Martinez i właśnie Leon Goretzka w Bayernie Monachium. To rzeczywiście tam można byłoby wykrzesać jeszcze większy potencjał w tych zawodnikach, bo mentalnie tam jest dużo jeszcze po prostu do, do wykrzesania, tak, z tych zawodników. Natomiast jeśli chodzi o tych zawodników, no to Robert Lewandowski, tak, no wiadomo, dzisiaj praktycznie ze względu na te sukcesy spektakularne, no ale zobaczmy sobie na przykład, jaki diament wypuściła z rąk Legia Warszawa, tak, kiedy praktycznie Robert Lewandowski zakończył, prawie by zakończył tam karierę piłkarską, tak, kiedy zakończył swoją przygodę w Legii Warszawa, podziękowano mu, gdzie praktycznie miał odebrać sam papiery sobie z sekretariatu, nawet nikt mu nie podał przyczyny, jeszcze miał, borykał się wtedy z kontuzją, więc to zupełnie inna, inna historia, tak, inny czas. Tutaj było co innego, tak, no bo Robert Lewandowski wiadomo, że chciał robić krok w, do, do przodu, tak, pójść dalej do przodu ze swoją karierą, więc naturalną koleją rzeczy było to, żeby przeszedł z Borussii do Bayernu Monachium, tak. Teoretycznie mógł przejść do Realu Madryt, tak, ale pamiętajmy, że to był już czas galaktycznego Cristiano Ronaldo, byłby w cieniu, więc nie do końca byłaby to dobra decyzja. Wielu na przykład osób, oczywiście w Polsce jest wiele kibiców Realu Madryt, wielu kibiców królewskich, natomiast co z tego, jakby Robert Lewandowski poszedł do Realu Madryt, grzałby ławkę, występowałby w nielicznych meczach, miałby słabe statystyki, ostatecznie po roku czy po dwóch latach by odszedł, bo przecież Cristiano Ronaldo jeszcze królował przez wiele, wiele lat, tak? On kiedy tam odszedł po prostu praktycznie w dwa tysiące osiemnastym roku, czyli jakby przyszedł w dwa tysiące trzynastym roku, to musiał Robert Lewandowski to musiałby się e, godzić z tym, że przez pięć lat by grzał praktycznie ławkę, wchodziłby w nielicznych meczach i no zupełnie inaczej to by wyglądało, tak? Bo wiadomo, że tutaj chciałby królować Cristiano Ronaldo. Także to była dobra tak naprawdę decyzja. Natomiast na pewno też była opłacalna, tak, z punktu widzenia tego, że klub otrzymał tego zawodnika praktycznie za darmo. Tak powiedziałem, no tam mówiło się o tym, że Robert Lewandowski za sam podpis otrzymał piętnaście milionów euro, tak? Nieprawdopodobna sytuacja, wyobrażacie sobie, przychodzicie do gabinetu prezesa, usiadacie, składacie podpis i za sam podpis kasujecie piętnaście milionów euro, czyli tam praktycznie razy cztery, ponad sześćdziesiąt milionów złotych, no to są kosmiczne pieniądze, tak?
No ale tak to właśnie wygląda. Chociaż trzeba powiedzieć, że Robert Lewandowski zawsze był uczciwy, sumienny w stosunku do swojego pracodawcy, tak? Czy jeśli chodzi o to Borussię Dortmund, czy Bayern Monachium. Do samego końca, jeśli chodzi o Borussię Dortmund, grał bardzo dobrze, nie odpuszczał, strzelał gole e, i też nie miał po prostu takich jakby sentymentów, tak? Gdy grał w Bayernie, to pakował bramki Borussii Dortmund, jak grał w Borussii, to pakował bramki Bayernowi Monachium, tak? Czy nie kalkulował, nie, nie liczył, tak, że o nie, może nie strzelę po prostu bramki Bayernowi, bo zaraz po prostu tego klubu pójdę. Nie, zawsze grał sumiennie, uczciwie e, i to zawsze można było zobaczyć. Do dziś dzień tak gra właśnie Robert Lewandowski. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.